Światowe Dni Młodzieży w Polsce rozpoczynają się dwudziestego piątego lipca. W tym roku podzielone są na dwie części – dni w diecezjach i wydarzenia centralne w Krakowie. W ramach tych pierwszych do Lubina przyjechała grupa trzydziestu młodych Francuzów.
Chcemy im powiedzieć o historii miasta przede wszystkim, o, o, o zbrodni lubińskiej tak samo, między innymi chcemy powiedzieć o tym, co jest dla naszego miasta takie najważniejsze, no, z czego żyją tutaj mieszkańcy.
Młodzież dzisiaj uczestniczyła we mszy świętej oraz w wycieczce do Parku Wrocławskiego. Większość osób, które przyjechały do miasta po raz pierwszy, uczestniczą w obchodach Światowych Dni Młodzieży, a Lubin wybrali jako miasto, które chcą odwiedzić.
Mam na y, imię Marguerite. Oui, ça me plaît, c'est très dépaysant.
Bardzo mi się tu podoba, ponieważ lubię klimat małych miast.
Oui, c'est la première fois que je fais les J M Alors, ben, je m'appelle Camille, j'ai vingt ans, je viens de Tulle en France et c'est la première fois que je pars au J M.
Pierwszy raz biorę udział w Światowych Dniach Młodzieży. Mam na imię Kami, mam dwadzieścia lat i jestem pierwszy raz w Polsce.
Euh, oui, oui, beaucoup, euh, de découvrir une nouvelle ville, euh, un nouveau pays.
Jestem bardzo zadowolona, że mogę odkryć to miasto i nowy kraj, do którego przyjechałam.
Celem Światowych Dni Młodzieży jest przede wszystkim wspólna modlitwa. Obcokrajowcy, którzy przyjechali do Lubina, już zdążyli się zintegrować i na najbliższe dni zostały przygotowane dla nich wycieczki.
W Legnicy dwa dni, ale będziemy też w Krzeszowie, w sanktuarium diecezjalnym.
dwudziestego piątego lipca młodzież pojedzie do Krakowa, gdzie odbędzie się spotkanie z papieżem Franciszkiem.